Cześć, witam wszystkich, ja jestem Forever i zapraszam Was do kolejnego filmiku z Overwatcha na moim kanale. Moi drodzy, mam dla Was dosyć ciekawe demko z cheatem, przynajmniej według mnie to jest ten cheat, którego już dawno nie widziałem, o którym już może część z Was zapomniała, mianowicie triggerbot. Tak, to już będzie akurat tutaj taki spoilerek. Zobaczcie też przy okazji, będziecie mogli się skupić właśnie na tym triggerze, co to się dzieje. Wygląda na to, że gościu tak jakby sobie tutaj wszystko konfiguruje, ustawia, troszkę go ścina. Jesus Christ, co on za ping ma? 47, to norma w sumie. Movementem, czy ja wiem, nie oglądałem całego demka, tylko jakieś urywki, właśnie głównie te momenty, gdzie strzelał, nie skupiałem się, czy coś innego ma. WH chyba nie ma, chyba. A tak jak mówię, oglądałem to wszystko urywkami. Wydaje mi się, że to tylko triggerbota ma też aima. Ponieważ sam trigger to nie jest tak jakby aimbot, tylko po prostu w momencie, kiedy celownik najedzie na hitbox, tak w skrócie, że najedzie na hitbox, to automatycznie strzela. Dlatego zobaczcie, gdzie on to w ogóle celownik trzyma. Strasznie blisko tej krawędzi, prawie czasami w niektórych momentach się z tą krawędzią nawet zlewa. I zresztą zobaczycie to, jak będzie miał akurat skauta. Dobra, weźmy może przewinimy to trochę, bo jak na razie to padaka, nic się nie dzieje. Tutaj taki clickbaitowy tytuł filmu, a tutaj co? Nic właśnie. Nic się nie dzieje. Zobaczcie w ogóle. Patrzcie, że o, już widzicie? Prawie, że z tą kreską się, z tą krawędzią. Wydaje mi się, że właśnie, że tutaj było takie wallhackowe nawet, bo kiedy terrorysta akurat wychylał się za ściany powoli, to on celownikiem specjalnie... O, tutaj tak samo się cofnął. Że tym celownikiem specjalnie jakby czekajcie, bo wyłączę to może. O, jak był celownik, terrorysta nagle, powiedzmy poziom głowy był tutaj. On nagle wchodził za ścianę na tej wysokości i on celownikiem zjechał sobie idealnie właśnie do poziomu głowy. Tak przynajmniej ja to widzę, ja to zauważyłem. Jezu, jak go przyblokowało w ogóle w locie. I patrzcie na ten w ogóle, te milimetry, jeśli chodzi o... No kto tak się wcelowuje w ogóle? Jeszcze nawet ani zareagować, ani nic. Boże, tam nawet nie widziałem, <laughs> że typ akurat wychylił. A tutaj aimik z triggerem. Właśnie widzieliście wy to?
Ja wiem, że to jest <laughs> tick rate 32 i przynajmniej te postacie są troszkę akurat zlagowane w tej rundzie. Ale to było niesamowite. Wezmę, odpalę tą rundkę jeszcze raz, bo te postacie wydaje mi się, że o, zobaczcie, jak ten cetek po lewej tam go klatkuje. Za chwilę się widzimy w tej samej rundzie. O, to była dokładnie ta sytuacja, o której wam mówiłem niedawno. No teraz lecimy do kolejnej rundy. Tej właśnie najważniejszej chyba w tym demku. No, teraz ich w końcu nie klatkuję. Tutaj już to jest trzeci raz, kiedy odpalam... O, chyba jego w ogóle coś tam przycina. To jest trzeci raz, kiedy odpalam to demko i w końcu, że tak powiem, postacie są płynne. A przy tym jego strzelanie to jest strasznie ważne, żeby to pokazać. Ten strzał to po prostu rozwala mi głowę. W momencie, kiedy on zdobył tego fraga, wydawało mi się, że on zabił tego terrorystę. Zobaczcie, przecież ich to w ogóle... What Jesus, nawet nie zdążyłem. Po prostu to było masakryczne, co on w ogóle robi z tym scoutem. Pierwszy raz w sumie od bardzo, bardzo długiego czasu widzę właśnie aima połączonego z triggerem. W ogóle dajcie znać, czy takie też połączenia występują. Czy w samym aimbocie też możecie tak jakby ustawić sobie triggera, czy triggera, nie wiem, ściąga się, czy instaluje się osobno, cholera wie. Ale dawno nie widziałem właśnie takiego aimbota, gdzie po prostu nawet gościu nie wychyli zza krawędzi przy takim płynnym w miarę demku i ginie od razu. Dawno nie widziałem, dlatego wydaje mi się, że trigger to jest taki, można powiedzieć, cheat, o którym już prawie się zapomniałem, bo głównie to wallhack, aimbot, jakieś, Jezu, jak to się nazywa, anti-aim, spinboty i tym podobne. Ale o triggerze to kurde rzadko się słyszy, rzadko się ogląda, dlatego postanowiłem wam pokazać to demko. Wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawe, tym bardziej, że nie wiem, co będzie w demku numer 2. Ale jeśli spotkaliście w tym tygodniu jakiegoś cheatera, znaczy w tym tygodniu, ja nagrywam to w niedzielę, <laughs> wrzucę to pewnie w poniedziałek rano. Jeśli spotkacie w tym tygodniu cheatera, albo jeśli spotkaliście w poprzednim tygodniu cheatera, to zostawcie łapkę w górę i łączmy się w bólu. Bo ja niestety natrafiłem na jednego na Mirażu. I będę starał się próbować złapać to demko i robić Overwatcha osobie, z którą grałem i którą zreportowałem de facto. Dobra, tutaj raczej nic się nie zadzieje, także... Chociaż może jeszcze ukąsi.
Kurde, jak się droczy z nami, patrzcie, kurde. Droczy się niesłychanie. 6 fragów, 100% headshotów. Dlaczego by nie? Zobaczcie, kto celuje w ogóle w ten sposób jak on. Powiedzcie mi, kto? Oprócz, wiecie, oprócz może silverów albo graczy, którzy mają, nie wiem, coś z czułością. O, tutaj widzicie, celownik troszkę niżej. Na poziom głowy. Nawet poprawnie mołotowa nie umie rzucić, bo przecież celownik musi być na ścianie, na krawędzi ściana, nie obok. Dobra, lamp z fragiem na diamondzie. Przydałby się, żeby ten Eclipse padł zaraz. Banjo, kurde, dzięki stary. <laughs> Jak to wyszło komicznie. Tamtego słyszał chyba kroki. Słyszał kroki, ale go widzę, że puszuje. Został sam na czterech. No niepotrzebnie tą lufę pokazywał, kurczę. To jest kozak. Ale nie widzi, że od pleców. Patrzcie na bananie. Nie zauważył go. O, zatrzymam się, pewnie sobie konfiguruję znowu coś tam. Jakieś opcje włącza. Włącza, wyłącza. Czy mi się wydawało, czy ten antyterrorysta przed nim tak kucał, trochę wychylał się w lewo? Nie wiem, czy to było po prostu coś mi się wydawało, czy... Chyba mi się wydawało. <laughs> Zobaczcie, znowu idealnie z tym, z krawędzią. Nie no, tutaj on też WH ma, jak się tak przyjrzeć jego grze. No wychyl się. Został znowu sam na czterech. Nieudany strzał. No i co on teraz robi? On w ogóle to jest taki typek, co gra ze skauta. Właśnie Trigger strasznie jest OP z broniami bolt action, czyli jeden strzał i przeładowanie, typu właśnie scout, awka. Wydaje mi się, że nawet z Deaglem można byłoby grać. A tak jak mówię, wydaje mi się, bo nie wiem, jak to wygląda w praktyce. Ale scout i awka, wzięli się, i trigger i aim zadziałał. Ja nawet gościa nie widzę po prostu na tym demku. To jest kwestia właśnie chyba tego też tick rate'u, że nie widać dokładnie tego w tym samym momencie, w tej samej sekundzie, co on widzi. No ale zobaczmy, Sheep 23 fragi, czyżby rodziła się tam gwiazda CS-a? O, jeden z statyków wyszedł.
No Ship też z takim trochę prefire'em, czy mi się wydawało. Awkę by podniósł. No i Lamp, bardzo dobra decyzja. Chowa, no bo ani nie zdąży, ani nic, tym bardziej, że miał awkę, więc awkę warto byłoby zachować. Także aim jak najbardziej. Na 100%. Evident beyond a reasonable doubt. No other nie mogę zaznaczyć. Chociaż w sumie z tym bunny hopem no nie skakał jakoś tam za bardzo. Więc nie jestem pewny, czy tego bunny hopa miał. Griefingu nie, ale aim jak najbardziej. Wallhack też były tam takie dwie sytuacje właśnie z tym drugim midem. Jak patrzył tam przez ściankę, jak zbliża się, to celowniczek troszkę niżej. Że cyk. I łapka w górę już leci <laughs> za pierwszego złapanego cheatera. No i widzimy się już zaraz w kolejnym demku. No cześć, słuchajcie, witajcie ponownie, znowu Inferno. Przepraszam was, że nie mogłem znaleźć innego demka. Miałem tak, dwa Inferno, gdzie były dwa spinbot, patrzyły się w ziemię. Potem przeskoczyłem do Overpassa na Wingmanie, gdzie też był gościu, który patrzył się w ziemię, więc stwierdziłem, że takich demek nie będę wam pokazywał. No i to jest... Wow, jakie pestki. To jest obiecujące demko numer 4 czy 5, coś takiego. Także już nie chce mi się, że tak powiem, dalej czekać na... Oho. Tutaj chyba aimbota mamy. Tamten kosy nie umie mu zasadzić? Olał go, gościu go opluł. Ten z numerem 6. On latał za nim tam za plecami, a on go opluł. Dobra, przejdziemy sobie może szybko do pierwszej rundki pistoletowej. Także, tak jak mówiłem, już nie chce mi się czekać po prostu na kolejne demko i szukać jakiejś innej mapy. Także będziemy mieli dwa razy The Inferno. Niestety, jak to się mówi, wow. Tak to się mówi. Niestety, jak to się <laughs> mówi, Gaben nie pobłogosławił mnie w dzisiejszym, że tak powiem, odcinku Overwatcha i daje mi same Inferno. Może to znak, może to jest właśnie znak, że The Inferno to jest kolejna, że tak powiem, zatruta mapa pod względem cheaterów. Nie spodziewałem się tego, że będę oglądał co chwilę demka na Inferno. Myślałem, że to będzie właśnie Dust 2, co ostatnio się często u mnie zdarzało, tam parę dni temu. Mirek. Tam jeszcze ten stary Keszyk. No i oczywiście Rialto i co? I Dust. Short Dust na Wingmanie. To po prostu tam haksy takie, że głowa mała. Wow. Tego typa wiadomo, że już ma aimbota. To nawet nie ma co się, że tak powiem, rozwodzić na ten temat. Chyba WH też ma. Nagle tak, wiecie, tak timingowo wszedł za tym gościem do boilera. Mhm.
Jak tamten gościu wychodził akurat z shorta i szedł tutaj przy daszku, jak wychodził w tę stronę, to ten nagle się cofnął tutaj, wiecie, na mida, że niby tak, wiecie. Czuję gameplay, nie? Czuję te timingi, że za oho, jak się nie pojawia, to pewnie zaraz wychyli się, cofnę. Taka tam bójda na resorach. Dacie terroryści, dacie radę. Jest 1-1, to jeszcze nie jest koniec meczu, to nie koniec meczu. Suspect, no wskocz, że tam. Widzicie, że Peski strzela 100% headshotów, a nie umie po prostu wejść na wóz z sianem. O, już nie wychyli, patrzcie, już nie wychyli. Ale wychyli w momencie, kiedy zobaczy, że tamten patrzy się, wiecie, że model tego terrorysty jest skierowany w zupełnie inną stronę. Free Fire, ale WH nie ma, wiecie, tak jak Izak mówi, lusterka wstecznego. Ciekawe, czy dałoby radę ustawić taki, wiecie, taki setup perfekcyjnego, idealnego wallhackera. Stos takich monitorów, wiecie, wokół. Taki można powiedzieć <laughs> cheaterski helpdesk. Gdzie macie takie okrągłe biurko, jak obrady okrągłego <laughs> stołu, gdzie wszędzie są monitory. O kurde, to już tutaj poleciał grubo. Stwierdzi, kurde, płacę za cheaty już tyle lat, a przegrywam, no. Dobra, z tej rundki już raczej też nic więcej się nie wyciśnie. Nic takiego nie było ciekawego w tej końcówce, oprócz tego, że zdobył fraga, rozbroił bombę i tyle. ADR ma spory, 222. 100% HS to się nie zmienia. I 2 razy 3K zrobił. 9 fragów. No, na tabeli wygląda legitnie, prawda? Ale jak wejdzie się tu, to już wygląda nielegitnie. Tak samo jak ten hatchet. O, zobaczę go przez ścianę. I pyk w potylicę pestka. Hatchet padł. Zaciera rączki. <laughs> To teraz właśnie kolej na niego. A nie ma fraga, nie ma fraga. Zamienić kałaszka na skauta. Pierwsze widzę. Może okulary powinienem przetrzeć? Nie, no to jest SSG 08 Abyss. Abyś se heada strzelił. Myślę, że ze scoutem tego aimbota nie będzie tak widać. Ale tutaj pany już tutaj wszyscy na YouTubach widzieli do tej pory, jak ty heady walisz.
Gość już jest spalony. Z tą ochroną danych mogliby sobie w sumie Valve dać spokój, ponieważ jeśli chodzi o ochronę danych, no to mogliby wtedy niki wszystkich tych graczy, nawet w demkach zwykłych, które mi podsyłacie, mogliby też to wszystko tak jakby zatuszować. Nick mogliby chociaż zostawić sam. Albo powiedzmy połowę niku. Na przykład, nie wiem, tutaj będzie Maximus, no to będzie Maxim i tam jakaś zamazana część albo gwiazdki powiedzmy. Wtedy można byłoby mniej więcej tam domyśleć się, kto to. Może ktoś rozpoznałby znajomego swojego albo siebie. Oj, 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 oj. Ale ranbusik wyszedł. Już nawet nie pierdzieli się przez smoka, wali. No. Stwierdzi, że te <laughs> dwie rundy dla terrorystów to i tak za dużo. Ach, nie będzie Ace'a. Jezu, strasznie szybko. Dobra, dajemy. Dajmy Vision i Aim Assistance i... Moi drodzy, to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Był taki dosyć syty, interesujący. Jeśli chodzi o pierwsze demko, było ciekawie, bo dawno czegoś takiego nie widziałem. Drugie demko, typowy hacks, typowy aim, już potem się nie szczypał w tańcu. I mieliśmy taki efekt, jaki mieliśmy. Dałem wam akurat, dodałem zdjęcie na YouTubie i na Face'a, screena z nowej awki. Ja niestety tej awki jeszcze nie posiadam, nie jestem w jej posiadaniu, obecnie używam Hyperbeasta. I w momencie, kiedy tą awkę zdobędę, Hyperbeast, czy ten Field Tested, czy ten Battle Skirt, któryś skin z tej awki będzie na giveaway, no bo wtedy Wildfire'a będę używał, no to Hyperbeast nie będzie mi potrzebny, bo no nie lubię dublować skinów, a część skinów, które mam, to albo sobie do jakiegoś tam trade'a zostawię, albo na jakieś też kolejne giveawaye. No. Także tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę, subik, komentarz i widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że z Overwatcha. Trzymajcie się. Pa, pa!